Nowe badania z Chin potwierdzają, spalarnie śmieci nie są rozwiązaniem ekologicznym. Eksperci z Monash University odkryli, że zakłady przetwarzające odpady na energię mogą emitować więcej dwutlenku węgla niż elektrownie węglowe. A wszystko przez plastik, który coraz częściej trafia do odpadów. Zamiast redukcji emisji, mamy ich wzrost na niespotykaną skalę. I teraz Lublin. Miasto, w którym prezydent i S K O forsują budowę spalarni, mimo braku wpisu do W P G O. Miasto, w którym smog już teraz przekracza dopuszczalne normy, ale władze wolą ściągać odpady nawet z Chin i podgrzewać problem. Czy naprawdę mamy wierzyć, że w Lublinie spalarnia będzie bardziej ekologiczna niż w Chinach? Że polskie instytucje wiedzą więcej niż badacze analizujący setki spalarnianych zakładów na świecie? To nie ekologia. To biznes, w którym mieszkańcy płacą zdrowiem. Chcesz być świadom zagrożeń? Przeczytaj pełną informację. Odnośnik znajduje się w opisie tej rolki.